Cześć dzieciaki! Witamy w nowym tygodniu. W tym tygodniu przypomnimy i utrwalimy sobie wiadomości o poznanych figurach geometrycznych, literkach oraz liczbach od zera do dziesięciu. Przeprowadzimy kilka ciekawych zabaw badawczych i obserwacji. Opowiemy sobie także o naszych zmysłach: wzroku, dotyku, węchu, smaku i słuchu. Zaczynamy od gimnastyki. Zaśpiewajcie piosenkę o figurach geometrycznych. Przypomnijcie sobie, jak wyglądają poszczególne figury, czym się od siebie różnią, jakie posiadają cechy wspólne. Z pomocą rodziców wykonajcie biedronkę z kółeczek. Z pomocą rodziców wykonajcie liska z trójkątów. Wydrukuj i pokoloruj obrazek z figur geometrycznych. Spróbuj nazwać każdą figurę na obrazku. Powiedzieliśmy na początku, że w tym tygodniu rozmawiać będziemy między innymi o naszych zmysłach. Człowiek poznaje otaczający nas świat za pomocą pięciu zmysłów. Są to wzrok, dotyk, węch, smak i słuch. Dziś zajmiemy się pierwszym z nich, wzrokiem. Zmysł wzroku związany jest z naszymi oczami, którymi patrzymy na wszystko, co nas otacza, rozpoznając w ten sposób na przykład wielkość różnych rzeczy, ich kolor, to czy są daleko, czy blisko, czy się poruszają i tak dalej. Ludzie pozbawieni możliwości korzystania z tego zmysłu, na przykład osoby niewidome, są w stanie poznawać świat, ponieważ wykorzystują inne zmysły. Jest to jednak znacznie utrudnione. Wzrok jest w tym bardzo pomocny. Co by się stało, gdybyśmy byli pozbawieni zmysłu wzroku? Z pomocą rodziców wykonajcie proste doświadczenie. Zasłońcie oczy, na przykład szalikiem, a potem spróbujcie przejść do drugiego pokoju i przynieść stamtąd książkę, misia, poduszkę lub inny przedmiot. Albo wybierzcie się do kuchni po kubek z herbatą. A potem ocencie sami. Czy było Wam łatwo trafić w wyznaczone miejsce? Czy nie mieliście problemu z wyszukaniem danej rzeczy? Powtórzcie to ćwiczenie z odsłoniętymi oczami. Za którym razem było Wam łatwiej? Jeśli chcecie, możecie pobawić się z rodziną w ciuciu babkę. W zabawie tej jedna osoba musi mieć zasłonięte oczy i bez użycia wzroku odnaleźć oraz złapać jedną z pozostałych osób. Udanej zabawy!
Wykorzystajmy nasze oczka i zmysł wzroku do zaobserwowania pewnego eksperymentu. Będziecie potrzebować pomocy rodziców oraz lejka, małej plastikowej butelki, balonika, łyżeczki, wody, suchych drożdży i cukru. Instrukcja wykonania eksperymentu znajduje się na filmie. Czy wasz balonik też sam się nadmuchał? Stało się tak za sprawą drożdży, które są odmianą grzybów, czyli żywym organizmem i podobnie jak ludzie, pobierają z powietrza tlen, a wydychają inny gaz, dwutlenek węgla. To właśnie on wypełnił balonik. Jeśli macie w domu więcej baloników, nadmuchajcie sami lub z pomocą rodziców kilka z nich, a potem pobawcie się nimi w dowolny sposób. Możecie też narysować na balonikach mazakami dowolne rysunki, ozdobić baloniki według własnych pomysłów. Jutro porozmawiamy o innym zmyśle, dotyku i zrobimy kolejne ciekawe doświadczenie. Do usłyszenia!